Witam w serii Wingmanów z moim serdecznym przyjacielem, gdzie próbujemy wbić globala. Mam nadzieję, że seria przypadnie wam do gustu. Zapraszam do oglądania.
Witam.
Siemaneczko, jojo.
Trzeci raz to samo. <laughs> Mikrofon nie, no mikrofon mam dobry jak na razie. Tak mi się wydaje.
A taki naprawdę. Dobry, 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 widziałem. O! Po głowie jeden. Cofnął side.
Jeden piach.
Piach, ale piach ostatni.
Poczekaj, poczekaj, wstrzymaj się jeszcze z pikowaniem, bo u mnie tragedia z aimem.
Plantuję.
Dobra. Jezu, jakoś się nie mogłem za bardzo wstrzelić. A mikrofon, jaka cena?
2300 zł.
<laughs> No, ja cię proszę, niedźwiedziu.
<laughs> No bity. Nice.
Dobra. Chociaż tyle się coś udało tam rzucić, ale masz kasę, dobra. To co, znowu na PMiku muszę wjechać.
Ja zagram apsy.
Nie wiem, czy lewo nie zagrał na blisko. Chociaż nie, raczej nie. Dobra, zasmokuję sobie do lewo i wejdę.
Piach jest.
Aha, tutaj był na blisko. No to ciekawe, nie spodziewałem się go tu tak szczerze. Oj, ty kachy nie masz. Chyba, że ci rzucę PMIK, masz.
Dobra, dzięki. Czekaj. Tu do smoka do piachu. I wiada apsy.
Dwa gości mi przez... Jest na lewo i chyba w side cofa. I ma AMK ma.
Kurwa, gdzie to wyjście z apsów?
<laughs> Zgubił się w smoku, no nie mogę. Brawo, dobra robota, MK sobie podnieś.
Lipa.
No, coś ty zrobił, powiedz mi.
No myślałem, że kałacha podniosę, bo ja z kałachem wolę grać.
Nie, nie, coś ty za daleko do tego kałacha.
Po głowie. Ale cofnął chyba w side.
No to ten pewnie gra tutaj, no. Albo oboje siedzą w sajcie już teraz. I ten był po głowie, nie?
Tak, ten miał 22.
No, ale wiesz jak jest, no. Nie zawsze wychodzi. Dobra. Graj fulika, normalnie ja na teku zagram. I nie wiem, czy wjeżdżamy na pełnej teraz?
Masz smoka?
No nie ma nawet jak wjechać na pełnej. Pewnie w piachu siedzi jeden.
Czy? Był dasz.
Brawo, dobra robota.
Trzeba się odbić od dna.
Nie wiem, te pierwsze dwa mecze jakoś zagrałem, miałem jakoś tak czułem, że jest ok, a teraz? No ja jestem po głowie przez tego smoka.
I pod daszkiem. Do prawej piach, do lewej.
Brawo. No i co? Nowa rozdziałka, może zaczęło coś wchodzić teraz w końcu.
Nie. Chłop tam stał.
Ten jeden dostał Mów, mów, no.
Chłop tam stał i celowałem mu w głowę i nie dostał w tą głowę. Więc myślę, że jeszcze muszę się dotrzeć.
Brawo, dobra robota. No to teraz jeszcze druga strona i siemanko.
Boom, bang, pał.
A niech kurde boska ręka nade mną czuwa. I niech heady siadają.
No mi w pistoletówce nic za nic. Nie siada.
No i nie siadło.
Tym razem też nie.
Aj, szkoda, szkoda, że nie siadło. Nie wiem, gościowi celownik trzymałem na głowie, no ale może nie strzeliłem, nie wiem. To co, jakiś eko? Nie wiem, na P250 anty dojeżdżamy na przykład, shorta?
Tak eko to ja eko gram. A shorto. Pusto.
No jak pusto, jak jest chłop.
Czy pusto na zakręcnik? Oni stali w sajcie. 61 dostał.
Dobra, teraz to już ich klikamy, nie? Grasz lewo czy prawo?
Bo zagram.
Ja sobie łącznik podejdę. Coś u mnie?
Coś short?
Nie chcę ich pikować, bo... Pakę mam. Masz jakiegoś flesza?
Nie mam.
Dobra, nieważne, nie ma tematu. Wcześniej chciałeś kałaszka, nie chcesz kałacha teraz?
Chcę.
A, zagraj sobie.
Dzięki. Przyda się.
To na pewno. No i dobra, widać, że kałach w dobrych rękach się znalazł.
Cieszę się, że nie zawiodłem.
I dobra, ostatnia runda, ja również się cieszę, ja również, bo naprawdę, no. Teraz ci jakoś idzie, ale ogólnie to strasznie zawodzisz ciągle.
A ty chamie.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście.
Głęboko.
No.
No ma moc tego digielka chyba, ten chłop. To jest ten, co ma... Nie, ten, dobra. Ten jeden tam ma 800 godzin jeden, nie? Dobra, może nie ma co ich krócić.
Podejrzewają cię chyba. Może nie? Jestem ciekaw, czy mnie widział. Shorta podchodzi.
No on mnie widzi, ja go nie widzę.
Znaczy widziałeś go, tylko pewnie patrzyłeś w inny punkt.
To nic nie mówisz.
Bo nie chciałem ci przeszkadzać, jak sobie kloczujesz.
No może wchodzić od tej lewej strony. Coś tam tupie. Mam nadzieję, że ja go zauważę szybciej niż on ciebie. Ty masz tam wszystko pod kontrolą, nie?
Tak? Tylko ja tak, wiesz, patrzę.
Kurde.
Był tam?
Nie, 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 po prostu przypadkowo nacisnąłem.
Jest short.
Aha. Aha, no, wiesz, wszystko jasne, nie? W kwestii tego chłopa akurat. No i dobra. Ostatnio. Bibi, ja gram na głęboko.
Wyjechał. Dobra, może nie.
Podejdę sobie, po prostu. Najwyżej padnę, nie? Smoka tu mam. Leży jeden, cofam.
Ja side gram, uważaj pałac.
Dobra, GG.
Nice.
No nic, dzięki, że oglądaliście. Tej kurde, mam nadzieję, że może awansik wpadnie, ale wątpię.
Sprawdzimy jeszcze, czy awans będzie, ale wątpię.
U mnie nic.
No, nie ma. U mnie tak samo. Dobra, no nic, pozdrawiam, cześć.